Laura grała już wieloma postaciami, ale nadal nie próbowała jeszcze wszystkich. Dlatego umieściłem na kole fortuny wszystkie te, którymi nie grała i zaraz się przekonamy, jaką postacią będzie musiała zagrać.
Jakbym miała wybierać, kogo bym chciała dzisiaj, to na pewno nie Astrę.
To żadnego.
Astra mi się wydaje mega, mega mechaniczna.
Ale jakbyś miała wybrać?
Jakbym chciała kogoś dzisiaj wybrać, to bym wybrała Vice.
Ja też bym chciał Vice, no. Wydaje mi się, że Vice mogłaby być spoko, bo ty lubisz Sentinelami pograć.
No dobra, losuj tam.
Fade.
O, to fajnie, bo Fade to była mój drugi pik, który chciałam dzisiaj zagrać.
Tak? A wiesz, co Fade robi w ogóle?
No co nieco, coś tam sobie pograłam ostatnio. No i ostatnio było Silver 2, a teraz mamy piękny Silver 3. Pniemy się ku górze.
Okrągłe 0 punktów. Co to za podanie meczu?
3?
Halo!
Moje duo mi kazało.
Ale to co, jak ci duo powie skacz do ognia, to skoczysz?
No, powiedzieli, że to nie ma sensu, no.
No nie, no nie ma takiej możliwości, że ty poddajesz mecze, no. 0-7 to jest do wina.
Pierwszy w historii! Pierwszy w historii mecz poddany!
Nie, chyba już było. Kochanie, musisz się skupić, bo to jest bardzo wymagająca postać.
Dobra.
Chciałbym najpierw, żebyś mi pokazała, po prostu opowiedziała troszeczkę o tej Fade i co wiesz.
Jeżeli chodzi o jej umiejętności, z tego co pamiętam, to przede wszystkim ma reveala. Można to zestrzelić. O! Nie wiedziałam, że on takie coś robi, jak się go nie zestrzeli. Ma takie, nie wiem jak to nazwać, takie stwory, które cię gonią.
Prowlery.
Ale szczerze tak do końca nie wiem, jak one działają. To wiem, co to robi. Taka kulka i nie możesz z tego wyjść i to cię trzyma. Do środka cię wprowadza.
I co jeszcze robi?
A jej nie słychać. Nie, to na ulcie nie słychać.
I co jeszcze robi?
To ja chyba nie wiem, co robi Fade do końca.
No, dokładnie nie wiesz. To może ja wytłumaczę. Po pierwsze, Prowlerem możesz sobie sterować. Trzymasz i skręcasz sobie myszką, tak jak Flashem Sky.
O! A on nie jest taki długi, jak myślałam.
Ale ty nie skręciłaś w ogóle.
Jak?
Jak sprawdzić za tym boksem do lewej? Ale sprawdź do lewej i potem do prawej, żeby go wykorzystać. I później jeszcze możesz tu do prawej sprawdzić.
No.
Nie tylko, że sprawdzasz jedną pozycję. No nie sprawdziłaś za ścianą na przykład.
Aha. No bo to nie jest takie łatwe.
<laughs> Jest proste. Nie side, za ścianą!
Ej, na minimapie widać!
Ważne jest to, że jeśli ten prowler się sfokusuje na kimś, to ty na przykład masz coś takiego, nie? Ja stoję sobie i walę w ciebie prowlera, to ty pikujesz z tym prowlerem, jak on się sfokusuje. Bo wtedy przeciwnik się skupia na tym prowlerze, żeby go rozwalić. No i ma rozwalony crosshair placement, a ty pikujesz i mu dajesz heada, nie?
Dobra. Czyli po prostu używamy go i z nim puszujemy.
Dodatkowo... No.
Wychodzimy od razu na heada.
Kolejna abilitka to jest ten granat, który właśnie zauważyłaś.
No.
Który wiesz, jak działa. Jego się nie da zbić, bo wcześniej tu Kinga próbował go zbić.
A ja chyba też go kiedyś próbowałam zbić.
Chyba też, no. I no on działa w dwa sposoby. Albo go rzucasz i on sobie wybucha, jak spada na ziemię, nie?
Mhm.
Ewentualnie rzucasz go do góry, to on sobie tak spada po prostu po jakimś dystansie. Ewentualnie możesz zrobić coś takiego, patrz. Jeśli chcesz na przykład, żeby wybuchnął tutaj i ja sobie go rzucam, to widać, że odbije się i nie wybuchł tam, gdzie chce, nie?
Mhm. No.
Ale możesz sobie kliknąć drugi raz ten sam przycisk, jak masz zbindowaną tą abilitkę i to się zatrzymuje.
No.
Możesz tym kontrolować. Rzuć do góry i kliknij raz, jeszcze raz.
Jak już rzucę.
Widzisz?
A, że od razu.
Że może być od razu. Kontrolujesz,
What? Ja nie wiedziałam o tym.
kiedy go zatrzymujesz, więc jak ja cię widzę, zobacz teraz na ciebie, nie? Jak ja cię widzę, to mogę sobie go zrzucić, kiedy chcę, nie?
No. Aha.
I tego nade'a to się używa jako double nade też z Raze'ką.
No.
Rzucasz razem z Raze w to samo miejsce i wtedy goście umierają na hita.
O, w sumie smart.
I reveal używa się w ten sposób, że możesz go rzucić po prostu na ziemię i on pokazuje po prostu, gdzie się znajduje przeciwnik przez ścianę. Ogólnie powinno się go rzucać tak, że go się rzuca na samą górę. Po pierwsze, żeby przeciwnicy mieli go ciężko zbić, a po drugie, jakby najwięcej spotuje taki reveal, nie? Pada na hita to oko, można rozwalić na hita. Zobacz sobie.
A.
Kolejna kwestia jest taka, że jest to samo, co... Ogólnie rzuć tam to oko do góry, tam, gdzie ja rzucałem. I zobacz, ono trochę daleko wybuchło, nie? Nawet mnie nie spotowało.
No, no dziwne, nie?
I teraz pytanie, czy trzeba mieć line-up? Nie.
Nie.
To działa tak samo jak poprzedni nade, czyli widzisz, jak on leci, jak leci sobie to oko i zatrzymujesz tym samym przyciskiem myszy. W ogóle masz...
Ja myślałam, że Fade będzie taka dużo prostsza. W sensie nie wydaje się ciężka, ale kurde, no te dodatkowe przyciski mi tutaj mącą.
No nie jest jakoś tak.
<laughs>
A, i to oko możesz sobie użyć w ten sposób, że po prostu dajesz sobie go i pikujesz sobie z tym, nie? Widzisz? Nie.
A no tak.
Teraz byłaś skupiona na, żeby rozwalić oko, dlatego ja wygrałem duel, nie? Schowaj się za boksem tu.
No.
Ja cię zespotuję revealem.
No.
To jeśli dam w tą linkę Prowlera, to on się automatycznie fokusuje na tobie, na ciebie. Widzisz? On sobie leci od razu. Prosto do mnie.
A, czyli się w sumie dobrze wtedy ruszać, bo ona wtedy dłuższą drogę do przebycia.
To prawda. Dodatkowo mamy tego ulcika. No ulcik jest mocny. Ulcik robi w sumie wszystkie te rzeczy, które robią te abilitki, oprócz blindowania, bo Prowler blinduje. Czyli tak, jak zultujesz kogoś, to jest ten decay, czyli stracisz to HP, nie widać minimapy, nie słychać nic. Co jeszcze? Nie revealuje, czyli nie widać, nie widzisz przez ścianę, to na spokojnie.
No.
Ale pojawia się, jeśli złapiesz kogoś w tym ulcie, to po pierwsze masz informację, ile jest, bo mówi postać.
Serio?
Marked One mi powiedział teraz, jak mnie zultowałaś, jak cię zultowałem.
A, okej.
Plus jest ta linka też, nie?
Okej. Czyli wtedy też ten Prowler działa.
Działa. Prowlerinho to będzie zadanie twoje, tak się będzie nazywać. Prowlerinho. I będzie trzeba zrobić coś takiego, to będzie proste. Walisz Prowlera za ścianę, jak coś zespotujesz, jak się wkurzy ten Prowler i będzie leciał na ziomka, pikujesz, dajesz mu heada. W momencie, gdy on dostanie blinda i ty go zabijesz, nie zaliczam zadania.
No.
W momencie, gdy on będzie sfokusowany na nim, to ty wtedy pikujesz i zabijasz go, dostajesz wtedy ten zadanie wykonanie.
Czyli dopiero, czyli przed jego zblindowaniem, tak?
Albo jeśli go rozwali i będzie sfokusowany na nim i ty go zabijesz, wiesz, o co chodzi?
Dobra, dobra.
Są dni, kiedy non-stop tryharduję rankedy, mój duo drze pyska na Discordzie, a potem cisza. I wtedy wjeżdża Edifier M60. Idealny vibe pod Netflixa, YouTube'a czy romantyczną randkę z dziewczyną. Małe, czarne i stylowe. A gdy odpalasz muzykę, od razu czujesz, że to sprzęt z mocnym brzmieniem. Pasmo od 58 do 40 tysięcy herców. Więc słychać dosłownie wszystko, od basów po każdy szczegół w tle. Bluetooth, USB-C, AUX, wszystko w pakiecie. Do tego aplikacja Edifier Connect, gdzie ustawiasz dźwięk dokładnie pod swoje pomieszczenie. A jeśli jesteś typem, który robi coś więcej niż chilluje, na przykład nagrywasz, montujesz albo po prostu lubisz studyjną jakość, to polecam Edifier MR3. Te głośniki są po prostu stworzone do domowego studia lub codziennego użytku, jeśli lubisz dobrą jakość dźwięku. Oprócz typowych funkcji MR3 mają też coś, co na pewno Ci się spodoba. Funkcja Acoustic Room Compensation, która sama dopasuje dźwięk do Twojego pomieszczenia. Masz echo lub ścianę z betonu? MR3 to ogarnia bez problemu. Nie musisz mi wierzyć na słowo, po prostu zamów, włącz i posłuchaj. Jak nie zrobią Ci różnicy, to oddasz. Ale obstawiam, że po pierwszej nucie zostaną z Tobą w domu.
Co kupujemy w pierwszym?
Prowler i Ghost.
Ghost i Prowler.
100 zł za 3 kile na pistoletówce. O to mocne. To dawaj plus W.
Ja pidi.
Dobra, kochanie, bo nie zrobiłaś analizy Team Compu, gdzie nie ma smokera w enemy.
Mają tego. Nie mają smoków, mają flesze 3, mają inicjatora z tego.
Ładnie umiesz agentów, bardzo ładnie, kochanie. Zawsze ci mówię, że musisz nie tak analizować, tylko to, co mogą zrobić ci agenci.
Kurwa.
Nie wchodź Malaka, nie czemu?
Nie.
Mamy alarm bota, mamy tureta, mamy molly.
Panika pro.
Zaliczyłaś wszystko, nie? Po kolei.
No.
Wszystko. Dwóch na szorcie widzimy na minimapie oczywiście, w idealnym...
Skąd?
No, brawo.
No, wrzuciliśmy do smoke'a reveal. Not bad. Nie musisz pikować. Okej. Twoi robią plecy, dobra, wychodź sobie do góry już, widzisz.
Dobra, Heaven. Oj.
Dawaj, bierz broń z góry, bierz broń z góry!
Widziałam Heaven, powiedziałam, będzie okej.
100 zł za ace. No zobaczymy, czy wy będziecie takie pifarafa, jak Laura zrobi te rzeczy. Dawaj, tu sobie B-maina sprawdź z Prowlerem, zobaczymy, jak kręcisz nim ładnie. I jak coś będzie, to...
Bo ja zapomniałam, że ja mogę nie kręcić. Od razu.
No dawaj. Prawej strony w ogóle nie sprawdziłaś, nie? Może jest kill, żeby był turret. Palaki, nie, cofaj, cofaj.
A! Mogę sprawdzić. Czekaj, mogę zamknąć?
No powinieneś od razu zamknąć. Za BS-em jest cały czas gość.
Za besem?
Taki market.
No to teraz już trochę lipa.
Nice.
No i co teraz?
Za BS-em i drugi nie wiadomo. No. Cofnij, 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 cofnij. Przeładuj sobie na spokojnie.
Prowler mogę?
Możesz. A co jak ci lane wyjdzie? A dobra, on ci patrzy, dobra. Idzie maina dopiero. Daj reveal na lane'a.
Main, main.
Reveal rail, lane. Lane! Nice. Czemu chcesz stać schody, jak idzie ci lane? Halo! Czemu dajmy...
Bo mi się pomyliły miejscowości. My God, moje oczy!
Nie musisz, Orba, nie musisz.
Tak, już tak.
Uuu, coś to siedzi. Coś to siedzi, halo!
Yeah!
Dostałaś orba, więc miałaś już ulta. Zwastowałaś orba jednego, ponieważ, no. No, 7-1, ej, dobrze tak Fate chodzi, szczerze, na razie.
Tu?
Dawaj, no, możesz dać takiego. Dobra, dawaj Prowlera do tego. Palisz się, ej!
Kurre, one market.
Jezus, nie panikujmy! No już no, za późno do lewej, no ale dobra, okej. Jest dużo lepiej niż było. Turret rozwal sobie na spokojnie. Uciekaj, uciekaj. Dobra. Dawaj go, dawaj go. Daj mu, no. O, z biegu. Za tobą, po prawej! No słyszymy!
Co za kurre! Szyby, czek! Ale wiesz co widziałam? Widziałeś, co zrobiłam? Złapałam tam kogoś i dałam prowlera.
Ale zapomniałaś, że tu gra Killjoy jeszcze i wjeżdżasz na sajta, nie sprawdzając niczego.
Ale, no ale, no ale.
Tylko i wyłącznie skupiając się na tym, żeby dać za wszelką cenę temu sobie. Tak, mam dzisiaj trening mentalu, Mr.
Body boy!
Bodyboy. Co robimy? Ej.
No, mam, no właśnie Reyna miała nasza fejkować.
A, to nieźle sfejkowała. Dobra, ja bym stąd cofnął szczerze, bo to jest taki Killjoy chyba znowu. No, dawaj, wychodź na duel. <laughs> Góra!
O nie!
Zabiłabyś go, gdybyś nie patrzyła się na tego, Feniksa.
O! Wiem, wiem. No wiem.
Czyli crosshair placement od razu po zabiciu, crosshair placement ląduje tam, gdzie może wyjść przeciwnik, a nie patrzymy się na trupa.
No i co? Nie. Ej, klimatyzacja.
Daj Prowler do prawej, daj Prowler do prawej, no nam też by się przydała, dawaj. No co to jest za Prowler? Mówię jeszcze do prawej, do prawej, do prawej.
Fajny. Under heaven.
Dobra, dawaj ją, kasuj ją.
Under heaven.
Nie no, czemu?
Jezu! Ja pierdolę, co się dzieje? Czekaj.
Trzymajcie mnie. Pod heavenem! Cały czas! Całą rundę! <laughs>
Ja nie mogłam!
Ja pierdolę.
Nie chciałam się wywalić bez sensu.
Tak, dlatego nie chciałaś się wywalić bez sensu, dlatego kiedy twoich dwóch, trzech...
Ale dał mi 120!
Kiedy twoich dwóch, trzech przeciwników odbija site, ty bierzesz nade'a do ręki. Dlatego nie chciałaś się wywalić bez sensu. Wiedząc, że Killjoy jest pod heavenem, ma 1 HP, ty bierzesz nade'a do ręki, wyjdź, daje jeden hit w ciało, tyle. No nie no, nie wiemy, że drzwi się zamykają?
3. Nie no! Laura, skup się!
Ej, czemu nie wiem, co, te drzwi instant się zamykają, czy...
Dobra, gramy jeszcze jednego rankeda.
Nie, nie, nie. Drzwi się instant zamykają?
Tak.
Pytanie. No nie, właśnie nie, no.
Nie, no, że nie no. Wiem!
Mid, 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 mid. Skup się. No, dawaj, dwóch. Dwóch, to jeszcze jeden. Uuu, nice shot! O, dobra, dobra, jest okej, jest okej, jest okej, umarła.
O!
Ja pierdolę. Kinema.
Oj, otworzyłam ten.
Drzwi. Ten Yoru enemy jest najgorszym Yoru, jakiego widziałem w życiu, nie? Gość ci dał blinda i wyszedł tyłem do ciebie?
Ej, ja po prostu dobrze to rozegrałam. Czekaj.
Szybko, szybko. Jedziesz. Decoy to był, decoy, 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 decoy to był.
Gdzie on jest?
Nice. A, jeszcze heada dostała, 10 HP.
Killjoy Zero. Nie!
Ogólnie unlucky, bo gość dał decoya i ugryzł ten prowler decoya.
Ej.
Reveal przez to? O. A.
No co za skurczybyczka Reyna!
No, ale to jest tylko i wyłącznie debilizm, nie? Bo jakbyś miała broń albo ta jetka by miała, no to byście zabili ją, nie? Bo pikuje przez one way'a. Ja bym sobie dał reveala instant i jeśli nic nie będzie, to bym sobie skrócił na plecy. Dobra, dobra, i do B, B, B raczej, no.
Reyna? A! Straszyłam się. Jezus Maria! Myślałam, że...
Nice.
<laughs> Widziałeś to?
Tak, znaczy ja widziałem, bo ja patrzę na minimapę ogólnie, nie? I ja widziałem, że ten decoy już leci ho, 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 dużo czasu.
30 seconds left.
Nice. Paka.
Spike down A.
Chyba zablokowałam.
Rany boskie, no. Nie wiemy, że to są schody? Dawaj. No.
O kurwa.
Prawej.
O kurwa.
Dobra, nie. To była panika. Jezus Maria.
Mamy jednego orba, po killu mamy ulta, więc spoczko. Będę ci kolował, co jak użyć. Szkoda, że nie mają smoków, bo ten reveal jest fajny, jak sobie na przykład rzucisz takiego reveala przez smoka i wtedy sobie skanujesz, nie?
Prawda.
Dobra, przejdź.
A mogę insta wyjść?
Dawaj.
Się patrzeć tam na mida, w sensie, jak się tam nazywa?
Dawaj, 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 dawaj. Rób co chcesz tutaj. Konektor, link.
Ona mi tak daje z jakimś dziwnej broni?
Dawaj, pikuj na chedzika powolutku.
O, jak dobrze, że ja to zrobiłam.
Dobra, daję jakiś prowler reveal, żeby przejść na pozycję. Prowler do lewej. Możesz zakręcać! Ćwiczyliśmy całe 15 minut.
Ultuję.
Nie! Po co? Co ty? Czemu chcemy ulta użyć na 2 na 4?
Alright.
Nawet na site nie weszli.
Musiałam im pomóc.
Czemu wchodzimy w Killjoy ulta?
Alright. To było <laughs> przez przypadek.
No nie, nie, plus W dałaś i weszłaś w to. Decoy pewnie tu będzie iść.
Co?
To idzie decoy, co biegło tu? Teraz już nie decoy.
No oszukałeś mnie!
No nie, no był decoy, zatrzymało się, bo się zatrzymał na tym i pobiegła Reyna dalej za nim.
She said, GG.
Gramy jeszcze? No to dobra. To dawaj. Napiszcie w komentarzach, jakiego agenta chcielibyście zobaczyć w następnym odcinku i subskrybujcie, żeby być na bieżąco.